Nie mam chyba genetyki do bycia dużym. Jem, ćwiczę i biorę sterydy do 2 lat. Test 1000 i deka 480 mg. Powiem Ci tak, nie masz genetyki na pewno do tego, aby używać mózgu. Dlaczego tak uważam? Ponieważ jesteś totalnie nieodpowiedzialną osobą, jeżeli wbijasz gram testa 500 deki i masz 43 w łapie. Pierwsza sprawa. Bierzesz sterydy 2 lata. Co jest totalnym idiotyzmem, bo powinieneś zrobić albo mostek, albo odpocząć. Kolejna sprawa, bierzesz 1000 testa, stary. Bierzesz 1000 testosteronu i jesteś gościem, który ma 43 w łapie, prawdopodobnie jeszcze te 43 w łapie jest ulane. Kolejna sprawa, jem, ćwiczę i biorę sterydy. Co to znaczy jem? Co to znaczy ćwiczę? Sprawdził Ci ktoś ten trening? Sprawdził ktoś? Nie mówię nawet o planie treningowym, tylko jak trenujesz? Pewnie koledzy powiedzieli, że ciężko trenujesz, albo tobie się wydaje, że ciężko trenujesz. Kolejna sprawa, myślisz pewnie, że jesz dużo. No dobra, jesz dużo, ale czy ta dieta jest w ogóle ułożona, nie wiem, pod ciebie? Czy te makroskładniki zmieniają się wraz z biegiem efektów? No nie. I powiem Ci szczerze, że robisz to, co robi większość osób, czyli po prostu wbijasz, myślałeś, że wbijesz, myślałeś, że urośniesz, bo przecież od wbijania się rośnie i nie urosłeś. I nie urośniesz, bo po prostu nie umiesz zmienić myślenia, nie umiesz zmienić podejścia. I jeżeli nie zajmiesz się dietą na poważnie, treningiem na poważnie, to możesz wbijać nawet 5000 testosteronu i będziesz wyglądał tak, jak wyglądasz i ewentualnie co zrobisz, to tylko rozpieprzysz sobie zdrowie, co na pewno jest w trakcie ze względu na głupie podejście.